Siemka wszystkim, z tej strony Kitek razem z Muffinką.
Tak, ja to ta owieczka tam z tyłu.
Yy, nie, ty jesteś tym, tym nowym, zobacz, tu masz taki...
Czemu tej owieczce jeszcze nie odrosło futerko?
Bo nie ma, bo ona musi mieć, nie wiedziałaś o tym, ona musi mieć trawę. Jak ona je taką trawę z takiego bloczku, takiego jak masz tutaj, to wtedy ona dostaje z powrotem, a tak to jej nie odrośnie.
No to daj, daj jej taką trawę.
No ale ciężko jest tutaj doprowadzić. Słuchaj, ja przygotowałem dzisiaj coś specjalnego. To będzie specjalny odcinek, w którym to zebrałem dużo śnieżek, dużo różnych, znaczy stworzyłem dużo śnieżek.
Od bałwanów, które wcześniej strąciłeś w przepaść.
E, dokładnie, więc słuchaj, zobaczymy, co teraz tam się wydarzyło w tym czasie. Nie wiem, czy widzisz, ale tam jest wielka platforma ze śniegu już zbudowana.
<gasps> Lodowisko!
Nie lodowisko, tylko śniegowa platforma.
Kto nie? No to nie.
Tam będziemy budować iglo.
Ja chciałam na lodowisko.
E, Andrzej?
Andrzej.
Andrzej!
Nie, nie, nie skacz z okna.
O, <laughs> Andrzej!
Nie skacz z okna, tam nie ma okna!
Ale, ale zobacz, jak się patrzy.
Czy to nie jest mój pokój?
E, to jest co? Nie, w twoim pokoju jest... O, co?
A, to nie jest mój.
Drugi tu wszedł. Zobacz.
Wiesz co, to jest trochę creepy. Jak z horroru.
Mm, ale zobacz, tu po... Ej, ej, zobacz, któryś tu przeszedł.
Jak z horroru. Oknem.
Ej, nie, nie.
Oknem wyszedł przecież, naokoło poszedł.
Nie oknem, ale nie da się tutaj oknem, zobacz. Tu, wow, prawie bym spadł.
Aha. <gasps> Wow, wow, wow.
Dobra, nieważne, nieważne. Okej, idziemy tutaj. Ale zobacz, ty przeszedł po tych kwiatkach.
Ciekawe.
Co tu robi krowa?
On ją przepychał.
Ty, co?
<gasps> Czy on ją wypchnie? Odsuń się. Odsuń.
Ty, ej, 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 zrobi to?
Chcę zobaczyć.
Czy, czy, a...
Nie.
Nie.
Nie. On tylko, okej.
A, tu przyszedł, chciał pokazać, że to on.
To może jak krowa toruje, to może może wtedy pójść.
To on, on słyszał nas.
A gdyby nie krowa, to by nie przeszedł.
Ciekawie, dobra, to ja cię zostawię. Ty zobacz, obserwuje nas, zauważyłaś? On tak się patrzył na nas, jak przechodzimy. Dobra, chodźmy tutaj. Wszystko jest w śniegu ogólnie, bo widzę, że wszędzie chodziły. A, tu jest nasza farma śnieżek, tak więc jak ktoś nie wie, jak zrobić, to robić coś takiego i mamy bardzo dużo śnieżek.
Eee... Czemu one są zamknięte? To wiesz, że to jest nieetyczne.
No, żeby... żeby... Tam jest świnka. Co ty tu, świnko, robisz? Ja nie mogę.
Mateczki. Nie, nie patrzę.
Kole... Ile ich tu jest? Dobra, nieważne. Tutaj będziemy dzisiaj budować iglo, specjalne iglo. A żeby zbudować iglo, potrzebujemy y, śniegu. Śnieg już mamy. Y, czy coś jeszcze będziemy potrzebować do iglo? Winka, gdzie budujemy iglo? Tutaj? Tu będzie takie iglo.
No tak, na środku, bo ja nie chcę przy krawędzi, bo jeszcze spadnę.
I jak ma iglo wyglądać? Takie jedno drzwi czy podwójne? Takie pojedyncze chyba drzwi do iglo. Iglo to ma być takie...
Pojedyncze, żeby mi tu powto- powto- potwory nie wchodziły.
I takie...
Ej, Andrzej.
Andrzej! Andrzej! I myślę, że tak.
Yy, tak, okej.
I chyba już zakręcamy to kółeczko.
Tak, tak, już, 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 już.
Tak, teraz potrójne.
Tak, idealnie właśnie o to mi chodziło.
Tak, potrójne i pojedyncze. I takie byłoby...
Super.
No przestań mi przeszkadzać, no.
Andrzej.
Przestaniesz? <laughs> No zobacz, no o, spojrzał się.
Wujek, złaź. Złaź.
Ty, zobacz, ej, poważnie, on obserwuje. Jednak nie. <laughs> Dobra, podwyższamy to na dwa bloczki.
Dobra, a później Andrzej.
Nie, dobra, ja nic nie mówię. Nie, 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 on nie... O, tak zrobimy od razu wejście.
On ma swoje życie.
Tak, on żyje swoim, swoim życiem.
I tak, i teraz to musi być już mniejsze.
I tu myślę, że już... O, coś takiego.
Tak, tak.
Czekaj, a to zbije... Wow, to się tak szybko niszczy.
To śnieg.
Czekaj. Właśnie się zastanawiam, czy nie będzie troszeczkę za niskie.
Jak coś na przykucu będziemy.
E, dobra.
Słowiański przykuc i te sprawy.
Tak, dokładnie. I myk, mamy teraz to.
I teraz tak do góry.
Ej, coś mi tu coś zepsu...
Coś nawaliłeś.
O, tak, tak to było. Teraz yy, to tego nie?
Właśnie myślałam, żeby tego pod spodem nie było. Tak, tego nie.
I tak w tym momencie.
Tak!
I zobacz, mamy iglo.
To będzie idealne iglo. Dajcie znać, czy kiedykolwiek wam wyszło takie iglo.
Ej, tu też.
Bo mi raz w życiu takie naprawdę zamknięte.
A wiesz, że są, wiesz, że są specjalne igla normalnie w Minecrafcie? Trzeba znaleźć. I normalnie one mają schowaną bazę pod sobą.
Serio? Pokaż. Pokaż, jak w środku wygląda.
Tak wygląda. A w środku tak.
Tylko tam pochodni nie zapalaj, bo tak trochę chyba kiepsko.
E, wiesz... A nie, ale to robimy, zobacz, możesz, możesz pochodnie tam zapalić, pochodnie nie mają takiego, a my nawet ogramy, bo my zrobimy sobie, patrz, coś takiego i masz wtedy tą latarnię, taką latarnię sobie w, specjalnie wstawimy, o, o, na przykład.
No? Serio? No to super.
I tu pasowałoby teraz łóżeczko wstawić.
<gasps> Nie, Kitek, coś ty zrobił. Wiesz, wiesz co ty źle zrobiłeś?
Co? Bałwana?
Zawsze te latarnie, takie ogniska w iglo są na samym środku, ponieważ one jakby mają u, w na samej górze igla jest dziura, gdzie właśnie jest wypuszczany ten cały dym.
No. No. Gdzie? To tutaj?
Tak, zawsze na środku są.
A to może tutaj zamontujemy.
Tak!
Tu, o, patrz, w dachu zamontujemy. Zobacz, to będzie sztosik, patrz.
Zawsze coś takiego jest. Aha, okej.
Nie, <laughs> nieważne.
Okay.
I teraz patrz, i teraz jest.
Eee, no to... O matko, Kitek, naprawdę ty to zrobiłeś?
Ej, ej, on się zrobił bokiem.
Naprawdę? Bokiem, bokiem się zrobił.
Da się tak zrobić bałwana?
Widocznie się da.
Ale czekaj, ale stój, przecież to była ta dynia z tym.
W sensie, nie rozumiem.
Co? Czekaj, ja muszę to wytestować. Robisz tak. Ej, nie wiedziałem. Ej, myślałem, że się nie da.
Czego nie wiedziałeś?
No bo, że z tej dyni takiej, że, bo to była latarnia.
No, a czemu miałoby się nie dać? Ona się świeci.
Myślałem, że się nie da. Ja byłem pewny w stu procentach.
A już nie świeci. Ogień był obok chyba przed chwilą o niej, nie?
Ej, i zobacz, dostajesz zwykłą. Ej, a teraz da się jeszcze w tą stronę zrobić. Ojeju. Ej, no teraz powiem, w życiu bym nie spodziewał się, że możesz zrobić tak, bo... Co? Od kiedy można tak bałwana robić? Ej, napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście, że można tak robić bałwana. Ja, ja dałbym sobie y, rączki, y, za przeproszeniem. Y, y, y.
Marchewkowy nos uciąć.
Tak, na swój mój marchewkowy nos, że tak się nie da.
Dobra, naprawiaj i na środku, daj na środku.
O.
Po prostu daj tylko na...
Tutaj?
Tak.
Nie, ja się boję już teraz cokolwiek stawiać. Nie. Zwyczajne pochodnie, żadnych tych.
Wiesz co?
O, i elegancko, zobacz, brakło pochodni. Nieważne, jest pięknie, brakuje nam jeszcze drzwi. A żeby zrobić drzwi, muszę się przesunąć, no wszystko jest w śniegu, no. Nie, no. Mam już tego dość, muffinka. Co się tutaj dzieje? O, białe drzwi zrobimy. Ty, a gdzie jest Andrzej?
A Jay?
Ej, a wrócił, zobacz, nie poszedł dalej. Można go śledzić.
Hmm.
Tu mamy crafting i teraz robimy super szybko drzwi. A pokażę ci jeszcze jedną rzecz, ponieważ yy, nie wiem, czy wiesz, ale te nasze...
No. W iglo można mieć drzwi.
Co?
W iglo można mieć drzwi.
Proszę. Takie będą drzwi w iglo i elegancko.
<gasps> To, to fajnie, bo mi tu potwory przynajmniej nie wyjdą.
Dobra, potem sobie to dokończymy, a ja teraz ci pokażę pewien elegancki trik, którego można wykonać właśnie z naszymi pięknymi, jak to się mówi, naszymi, no jak, o jak wina się mówi, no, bałwankami. Idziemy w tą stronę. Trup, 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 trup. I tu zbudujemy bałwany, tylko się prześpimy na szybko.
Mało widzę, bo jest ciemno.
Dobra, i teraz słuchaj, zrobimy coś takiego, że my sobie tu postawimy bałwanki, a wiesz po co? One będą nas bronić.
Eee.
Jak tu teraz na przykład pojawi się creeper albo zombiak, to one zaczną do niego yy, nawalać. Czyli zobacz, teraz kopiemy sobie to i czekamy, czekamy aż...
<gasps> Serio? Ej, to chodź szybko jakiegoś potwora weźmiemy.
Dobra, spróbujemy jakiegoś potwora zdobyć, tylko czy to będzie... To nie jest potwór, to nie jest potwór.
Krowa.
Dobra, szybko, szybko.
One uciekają stąd.
Dawaj!
Trzeba wtedy im zagrodzić drogę, żeby tu były.
Możliwe, ale może zdążymy, bo jeszcze jeden stoi, stoi tam cały czas.
Jeszcze chwilę.
No co jest, no?
To znalazłeś, a jak ja brałam, to co chwilę był potwór. O.
Zaraz się, zaraz się pojawi.
Krowa.
<laughs> Kurczak! Wszystko się...
<gasps> Super, super ci to wyszło. No genialnie. Bałwany cała po prostu.
Powiem wam, bałwanki! Co on robi?
Eee, on chyba po prostu z, tak się przejął, że chce wskoczyć.
On... Tak, przestań, proszę, panie, bałwan, panie bałwanku, proszę wrócić do siebie.
Nie obrażamy się i damy jeszcze jedną szansę.
Proszę nie przeszkadzać. Damy ci... O, co?
O, teraz mi się będzie pilnował.
No nie, on mi przeszkadza kopać, zobacz go! Nie mogę, nie jestem w stanie wykopać, bo on na tym stoi.
Faktycznie.
Panie bałwanku, proszę zejść na bok. O, ale to... On chyba tylko za...
On chciał pomóc, o, bo on chciał po prostu...
O, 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 jakie rzeczy!
Super. On chciał pomóc, bo on chciał od razu, wiesz, te potwory tym razem zwalczyć.
Dobra. Niestety musimy sobie tutaj zrobić takie wieże strażnicze z bałwankami, one będą strzelać wtedy do... Pewnie one chyba do... O!
O nie!
<gasps>
Patrz, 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 no.
On w niego ścieżkami rzuca?
Zobacz, no zobacz, no, no dawaj, kto wygra, kto wygra, jeden na jeden, kto wygra w tym momencie?
Żartujesz? Ja cię kręcę.
Mamy wielki pojedynek. <gasps> Nie, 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 nie.
<gasps> O nie, poległo obydwa.
Uuu. No niestety, ale to oznacza, że musimy zrobić taką wieżę strażniczą, podpalić im to i one będą takimi wtedy ognistymi śnieżkami w nich wyrzucać.
O, jak mi przykro teraz.
No niestety, ta, czasami tak bywa. No i co? No niestety my nic na to nie poradzimy, więc tutaj pasowałoby zbudować taką właśnie wieżę dla nich. Yy, czekaj, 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 to się jakoś tak robiło.
Mm. A gdyby taką armię jej.
I one, one by w tym momencie stały w środku i strzelały. Tak, przykładowo tutaj obudowujesz go.
Ale co to będzie? Czekaj.
Tu będzie bałwanek w środku.
Że armia bałwanów?
Yy, nie do końca, w sensie bałwanek będzie sobie... Znaczy można i armię tutaj zrobić, do środka wrzucić, yy, więc one wtedy będą strzelać.
A, że on będzie stąd strzelał tymi śnieżkami.
I on będzie strzelał do... Tak, śnieżkami, dokładnie. Raz, dwa i teraz robisz coś takiego.
O, ja cię kręcę.
Co ja zrobiłem? O matko.
Yy, Kitek.
Nieważne. I teraz pan bałwanek tu jest, ale potrzebujemy zapalni... A nie, bo to musimy mieć netherrack.
Co musimy mieć?
Ajajajaj, taki... Jest taki specjalny surowiec, który pozwala, że w ogóle nie gaśnie e, ten, jak to się nazywa? No, że nie gasną te.
Nadzieja!
Nadzieje nie gasną w ogóle. Patrz, podpalasz mu to, co nie? Jak on strzela teraz śnieżkami, to te śnieżki będą... Widzisz? Podpaliły się. Widzisz?
<gasps> Ja. To weź jakiegoś potwora szybko.
Ej, właśnie, i sprawdzimy, czy da się tak... Poczekaj, w krówkę strzelić. Nie, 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 nie podpaliło.
Tak. Możesz, możesz nie niszczyć naszych krówek. Niewdzięczna.
<laughs> No dobra, już poczekaj, już sprawdzamy to, czy będzie działać.
Yy, weź jakiegoś potwora. Dawaj potwora.
Ale wiesz co, nie wiem, czy nie jest za blisko ta wieża strażnicza, on chyba tego nie zobaczy potwora, ale zobaczymy.
Aha. No to ty to tak zrobiłeś.
Spróbujemy. No skąd ja mogę? Ja nie umiem tego, do pierwszy, pierwszy raz zrobię taką wieżę. Musimy znaleźć przede wszystkim, to musi być zombiak.
Taki znawca.
Szybko, no. Kopiemy. O, grzybek. Nie mamy czasu, teraz zbieramy wszystko inne. To, co tutaj jest, nas nie interesuje. Nas interesuje tylko i wyłącznie jedna osoba. Czyli kto? Czyli pan zombiak.
Zombiak. A on?
O, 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 o. Strzela do niego? A, strzela, tylko że nie ma ognia, bo widzisz, zgasło już, no niestety.
Ojej, kurczę! A tak miało być pięknie.
No nie, no jak na złość. A miało być tak ładnie, czekaj. Dawaj! Dawaj do niego!
Dawaj.
O, kto wygra? Dobrze! Dawaj do końca go! Do końca! Nie, trafić nie!
Strzela!
Puh, łatwo! O, dzień.
A zwierzaki oberwały? Nie, chyba nie.
Nie, o, a właśnie nam są kości bardzo potrzebne.
Po co?
Żeby zrobić ci różowy barwnik, więc mamy kolejne rzeczy.
Dobra, nie rozumiem sensu kości do różowego barwnika, ale okej, bardziej kwiatuszki bym wzięła.
Dobra, wydaje... No bo czerwony łączysz z białym i wtedy masz.
No to nie możesz z białym kwiatuszkiem?
Ale nie mam białych kwiatuszków. Są białe kwiatuszki?
No, no to powinno być.
A może już są teraz białe kwiatuszki? O, inne kwiatuszki. No nieważne, no nieważne. Muffinka, czy możesz się przestać czepiać wszystkiego, co ja tutaj robię?
Nic nie mówię, jestem owieczką.
Proszę, zbieramy te wszystkie rzeczy tutaj, które leżą. Mamy trochę piasku, jakichś różnych rzeczy. Wrzucamy to tutaj z powrotem. Elegancko teraz wygląda. Mamy taką wieżę strażniczą, trzeba ją przebudować. Tak więc napiszcie mi, czy taki pomysł jest dobry. Może jeszcze macie jakieś lepsze ulepszenie tego oto wieży strażniczej. Widziałaś to?
Ona lata, bo to jestem ja. Mówiłam ci, że to jestem ja.
Ale to była krowa, ona zesko... <gasps> Bo creeper nam tu wysadził, one próbują uciec! O wy, o nie!
A.
Ale oż, zobacz, dobra, co za kowca w ogóle! Dobra, już udało ci się.
No bo to ja mówiłam ci, że nie mam postaci, więc ja, bo muffinka się no, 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 no chyba przespała za długo.
Muffinka, udało ci się uciec, to cię zostawimy.
Kitek.
Zrzucimy go?
Nie!
<laughs> Przejdziemy jeszcze do naszego domku, coś zobaczyć.
Serducha straciłeś, ktoś cię bije?
Nie, no wcześniej mnie uderzył po prostu, wybuch.
Aha.
O, świnka tam jest, zobacz, świnka. Śwince spodobało się nasze iglo, widzisz? A, mówię, o, <laughs> ja nie mogę, jaki jest słodziaśny.
A, faktycznie.
No ty też, a, ja nie mogę. Ej, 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 czekaj, ja mam pomysł.
Andrzeje są słodziaczne.
Ej, gdzieś tu była taka skrzynka. Nie, nie ma już takiej. <gasps> Nie mam więcej dyni. O nie, o nie, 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 nie. Gdzie są dynie? A, wiesz co, w sumie nieskończona ilość bałwanków robi się tak. I mamy dynię. Proste. No i co, i co, i można?
Yy, czy ty mu właśnie głowę zabrałeś?
Ej. Nie, ja mu po prostu zdjąłem ten brzydki hełm.
Aha.
Chyba to jest normalne muffinka. Myk! Kolejny Andrzej.
To daje ten za i zabiera.
I, i kolejny Andrzej. I o, tak zrobimy od razu. Tu, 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 tu.
Po co ci seria Andrzejów? Armia Andrzejów, przepraszam.
Niszczę. Co? Nie wiem szczerze. Żeby mnie denerwowały na mojej wyspie. I myk.
Bo ty po prostu tą dynię wziąłeś z tego bloku, który ci się respił.
Myk. Myk. Tak, tak, tak. Dynie normalnie. I teraz przez to, że można robić nie...
Okej.
Wow.
Okay. Ale się, o matko, okulary ci kupię.
O! I dobra, teraz cała jest armia, armia naszych Andrzejów.
Andrzejów, Andrzejów.
Armia Andrzejów. Jeżeli ktoś chce mieć własną armię Andrzejów, to właśnie zdradziłem wam trik, jak jedną dynią zrobić armię Andrzejów.
Zapraszamy.
Co nie, Andrzeje?
Andrzejów. To są, to są, patrz, Kitek to jest nasza straż, a nasz dom to jest iglo.
Podskoczcie. Andrzeje skakać, powiedziałem. Ja i mój bałwan. Kiwał tak głową, jak ja skakałem.
Nie.
Widzisz? Tamten. No nieważne, no. Mamy ich dużo, tak więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A my widzimy się w następnym odcinku z naszej serii. Na razie wszystkim.
Brawo, pa!
<laughs> Haha, pa!